To była już druga edycja konkursu organizowanego przez Raciborską Bibliotekę i miasto Racibórz, podczas którego raciborzanie i nie tylko mieli możliwość zaprezentowania swoich literackich talentów. Racibórz prozą zaczarowany, tak brzmiał tytuł konkursu, na który w tym roku wpłynęło 15 prac różnych autorów o różnym spojrzeniu i postrzeganiu naszego miasta. Dzięki ich literackim talentom możemy zobaczyć dobrze znane nam zakątki miasta zupełnie innym okiem. Miło nam poinformować, że zdaniem jury najlepsze opowiadanie napisała nasza koleżanka, dziennikarka i aktorka Kamila Besz.
Może dla niektórych uczestników jest oburzającym fakt, że ja wygrałam dwa razy ten konkurs, bo w tamtym roku podczas pierwszej i w tym roku podczas drugiej edycji. Ja się z tego bardzo cieszę i tak naprawdę ja się nie spodziewałam takiego werdyktu jury. Naprawdę się nie spodziewałam, a to, że tak się stało, no to bardzo mnie podbudowuje i gdzieś tam nakreśla moją może dalszą drogę zawodową, drogę rozwoju. Dobrą wiadomością dla czytelników, dla uczestników, dla chętnych jest to, że już nie będę brała udziału w tym konkursie, co najwyżej jako członek jury. I zachęcam wszystkich, bo jest to na pewno motywujące, skłania przede wszystkim do tego, żeby przyjrzeć się bliżej miastu, dostrzec w nim nowe miejsca, zinterpretować je w bardzo osobisty sposób.
A później jedzie szybko, choć drogę widać niewyraźnie, bo oczy puchną i puchną i dopiero za tabliczką z napisem Racibórz słońce świeci jaśniej, bicie serca zwalnia i to jest Racibórz, miasto bezpieczne, miasto życia, miasto przyjaciół i rytmicznych wygibasów na zajęciach fitness, pisze autorka.
Bohaterka opisuje w takiej skondensowanej formie przeżywanie śmierci bliskiego członka rodziny od pierwszych symptomów jakby pojawienia się starości do jego odejścia i całe tempo, cała dynamika i fabuła jest osnuta. To jest kilka stron, to jest bardzo mało i no taka jakby analiza, studium śmierci w pigułce, a tłem do tych wydarzeń jest miasto Racibórz i taki kontrast, jakby studium śmierci, przeżywanie odchodzenia i miasto jako antidotum, miasto tętniące życiem jako antidotum na ból, który się gdzieś tam przeżywa w środku.
Przeżycia bohaterki opowiadania, które dzieją się w różnych zakątkach miasta, są nieraz bardzo osobiste, intymne i być może dla niektórych znajome.
Każdy, kto pisze, na pewno w jakimś stopniu utożsamia się z tym, co pisze, czy opisywane rzeczy wynikają gdzieś z własnych doświadczeń, ale nie mogę powiedzieć, że Alicja, czyli bohaterka, która pojawia się w tym opowiadaniu, jest mną, że ja się z nią identyfikuję.
To, co jest w tym opowiadaniu, jest na pewno, wynika po części z moich własnych doświadczeń, ale też w dużej mierze z obserwacji i z takiej refleksji, co się dzieje, gdy ktoś odchodzi, jak można to przeżyć i gdzie szukać pocieszenia.
Autorka opisała miejsca, które często odwiedza i są jej bliskie. Jednak jak sama mówi, każdy z nas na pewno je dobrze zna, ale czy po przeczytaniu tekstu spojrzy na nie inaczej, zależy już wyłącznie od czytelnika. Jedno jest pewne, jury konkursu nie miało łatwego zadania.
Ocena tych prac wygląda w ten sposób, że każdy z członków jury otrzymuje pracę, czytamy je sobie, wybieramy faworytów, zastanawiamy się sami, no później spotykamy się razem i dyskutujemy. Czasami nam się pokrywają typy, a czasami nie. Dlatego każdy próbuje przekonać pozostałych do swoich typów. Tym razem było to 15 prac o różnym poziomie. Do końca oczywiście tak jury nie wie, czyje prace ocenia, bo dopiero po ustaleniu miejsc, jakie zdobyły prace, otwierane są koperty i wtedy czasami jesteśmy zdziwieni pozytywnie, czasami negatywnie. To zależy.
Pierwsze miejsce zajęła właśnie Kamila Besz, na drugiej pozycji uplasował się Krzysztof Martwicki, a trzecie miejsce zajął Marcin Kurowski.